Altax. Pomocna dłoń. Produkt owadobójczy do drewna Altax. Zastosowanie i instrukcja użytkowania. Produkt owadobójczy do drewna Altax głęboko wnika w strukturę drewna, skutecznie unieszkodliwiając szkodniki, a także trwale zabezpiecza drewno przed kolejną inwazją. Czego będziesz potrzebować? Przygotowanie powierzchni. Aby preparat mógł przeniknąć do owadów i skutecznie zadziałać, drewno powinno być suche i oczyszczone. Wszystkie powłoki muszą zostać dokładnie zeszlifowane. Aplikacja produktu. Dokładnie wymieszaj preparat. Pamiętaj, aby pracę wykonywać w temperaturze od dziesięciu do dwudziestu pięciu stopni Celsjusza. Nałóż go obficie pędzlem na powierzchnię, tak aby mocno nasączyć drewno. W przypadku drewna z widocznymi śladami działania szkodników możesz użyć strzykawki, aplikując preparat bezpośrednio w otwory stworzone przez owady. Pamiętaj, że produkt zadziała tylko wtedy, gdy dotrze do owadów żerujących w drewnie. Jeśli to możliwe, zawiń drewno w folię i pozostaw na dwa trzy dni. Ten zabieg sprawi, że preparat jeszcze lepiej zadziała. Jeżeli stosujesz produkty wewnątrz, to pomieszczenia można oddać do użytku dopiero po całkowitym zaniku zapachu benzyny. Altax. Trwała satysfakcja.